Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Piotr Adamczyk, wicemarszałek województwa łódzkiego.
Dzień dobry naszym słuchaczom, witam serdecznie panią redaktor.
Panie marszałku, jest seria spotkań teraz z liderami w całej Polsce. Do Łodzi w sobotę zawitał Mateusz Morawiecki, były premier. I na spotkaniu powiedział coś takiego: będziemy znowu rządzić nawet szybciej, niż się niektórym wydaje. Ja bym chciała, żeby pan to rozwinął.
Pani redaktor, no, wszelka władza pochodzi od ludu, więc to od ludzi zależy to, czy jak szybko Prawo i Sprawiedliwość dojdzie z powrotem do władzy. Jak widać po ostatnich wydarzeniach, po ostatnich działaniach rządu Donalda Tuska, ale i również samej Komisji Europejskiej, jeżeli chodzi na przykład o sprawy rolne, no to muszę przyznać, że poziom zdziwienia u zwolenników dotychczasowych Platformy, Koalicji, czy też Trzeciej Drogi, ale i nawet Lewicy, no zaczyna rosnąć. Natomiast wściekłość po stronie takich osób, które były do tej pory albo neutralne, albo po stronie prawicy, no to już jest, powiedziałbym, bardzo duża. I jeśli ilość tych osób będzie znacząco rosła, a wygląda na to, że w najbliższy czas przyniesie niestety bardzo dużo złych emocji, zważywszy na te plany, które widzimy po stronie zarówno rządu w Polsce, jak i po stronie Komisji Europejskiej, no to pani redaktor, wszystko jest możliwe oczywiście, bo to już historia nasza pokazuje, że kiedy ludzie nie zgadzają się i to gremialnie nie zgadzają się na jakieś propozycje, zmiany, które rządzący chcą tutaj nam zaserwować, no to te zmiana rządu to jest tak naprawdę rzeczą tak oczywistą w pewnym momencie, że rząd nie może się ostać, a więc no cóż, pan Mateusz Morawiecki myślę, że taką myśl wyraził i pokazywał zresztą na wielu przykładach, gdzie są punkty nasze sporne, gdzie myśmy jako rząd Prawa i Sprawiedliwości chcieli zrobić, by ten nasz kraj pchnąć do przodu, a dzisiaj te miejsca są stopowane, czy to jeżeli chodzi o centralny port komunikacyjny, czy jeżeli chodzi o elektrownie atomowe, czy to też na przykład jeżeli chodzi o stopowanie tej szaleńczej polityki klimatycznej, którą Unia Europejska chce narzucić w naszym kraju. No dzisiaj słyszymy nawet, że już Fit for 55 jest zbyt słaby i że w zasadzie nasz rząd to chciałby 90% do 2040 roku ograniczyć CO2, co tak naprawdę absolutnie zabija wiele sektorów naszej gospodarki, podnosi horrendalnie koszty naszego życia. I w związku z tym no, trudno się dziwić temu, że coraz więcej zdenerwowanych, obawiających się o swoją przyszłość jest mieszkańców i naszego kraju, ale i myślę tutaj, że można szerzej już pójść, bo widzimy to doskonale. W wielu krajach wielu ludzi zaczyna coraz więcej się burzyć, protestować przeciwko takiemu zaostrzeniu polityki gospodarczej wszystkich krajów Unii Europejskiej, ale nawet i patrząc jeszcze szerzej, ponieważ to oddziaływanie tych pomysłów jest znacznie szersze nawet niż sama Unia Europejska, więc wygląda na to, że jest oczywiście możliwe, kiedy dojdzie pewien racjonalizm i zrozumienie, że tak nie wolno w ten sposób postępować, żeby wbrew ludziom na siłę wprowadzać pewne rozwiązania. No i myślę, że tutaj pan Mateusz Morawiecki mówił, że jest nadzieja na to, że w pewnym momencie dojdzie do takiego przesilenia się wśród mieszkańców czy naszego kraju, czy Unii Europejskiej i dojdzie również do zmian rządów.
No i też na spotkaniu w Kielcach prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński odniósł się do pytania jednego z uczestników. Chodziło o składkę na ZUS w ramach Polskiego Ładu. I tu lider powiedział, że ta sprawa przyczyniła się do uzyskania, no to pewnie była jedna ze spraw, do uzyskania słabszego od oczekiwanego wyniku Prawa i Sprawiedliwości w wyborach. Powiedział również, że za to przeprasza. To się okazało, że to jest po prostu błąd, że myśmy się pomylili, tak powiedział, no ale jak dojdziemy do władzy, to tę sprawę załatwimy.
Panie redaktor, z pewnością były po naszej stronie jakieś błędy. Zresztą Mateusz Morawiecki w Łodzi również mówił, że były oczywiście po naszej stronie błędy, ale błędy, które nie sprawiły, że i tak wynik Prawa i Sprawiedliwości można mówić, że był przegraną. Przegraną była utrata władzy, natomiast wynik wyborczy, no, jak wiemy doskonale, był zwycięstwem. Natomiast to nie daje nam oczywiście dzisiaj satysfakcji, bo nie o to w tych wyborach chodzi. Chodzi o to, żeby uzyskać bądź utrzymać władzę w kraju. I w związku z tym, oczywiście uderzając się w piersi, że były te błędy, no, musimy naprawić swój sposób myślenia, swój sposób na program wyborczy i na przekaz. I w związku z tym zarówno premier, jak i prezes mówili również o tym. Natomiast <clears throat> my potrafimy się cofnąć, my potrafimy dostrzec te błędy, które były popełnione i powiedzieć: przepraszamy, jesteśmy z wami, drodzy wyborcy, chcemy, żeby was wysłuchać i tworzyć nowy program, który będziemy mogli wspólnie realizować. Natomiast no, jak widzimy, polityka rządu dzisiejszego. No idzie jak taki koń, który ma klapki na oczach i absolutnie nie chce zawrócić, pomimo ogromnych protestów, niezadowolenia, niechęci, to idzie na umór, żeby do swojego celu dobrnąć. No i tutaj myślę, że nie trudno będzie to odwrócić tę sytuację zarówno z telewizją, jak i jeżeli chodzi o inne sprawy. Za chwilę będziemy mieli prawdopodobnie KRS, Trybunał Konstytucyjny, ataki pewnie na wiele, wiele innych jeszcze spraw. I w związku z tym, co to niezadowolenie i ten przekaz, że robicie błędy, jeśli nie dociera do głów premiera Tuska bądź jego koalicjantów, no to w tym momencie to niezadowolenie, które w naszym przypadku objawiło się utratą władzy, choć wygraną w wyborach, za chwilę może się tam okazać, że jest i zarówno utratą władzy, jak i znaczącym spadkiem poparcia w jakichkolwiek wyborach. A pamiętajmy, że mamy wybory za chwilę, taki sprawdzian, można powiedzieć, tych rzeczy, które do tej pory rząd wprowadzał. Mamy za chwilę wybory samorządowe 7 kwietnia, później w czerwcu wybory europarlamentarne, a więc tych sprawdzianów dla ekipy, która tak potrafi wkurzyć ludzi, no będzie sporo.
No i tak, wkurza też Zielony Ład, bo przez Europę przetaczają się protesty rolników, w Polsce też, województwo łódzkie jest, okazuje się przecież rolnicze. No, rolnicy są niezadowoleni, blokują drogi.
To prawda, nasze województwo jest położone w centrum kraju, ale jest oczywiście typowo rolniczym województwem i tutaj również odbyły się protesty, myślę, że bardzo, bardzo słuszne. Manifestowało w Łódzkiem 24 stycznia w Piotrkowie Trybunalskim przyjechało około 100 traktorów. Miejsce spotkania rolników znajdowało się przy zamku w Bykach. No i tam oczywiście był protest przeciwko polityce unijnej, która no, dostrzegana jest, że jest zagrożeniem dla rolnictwa. No, to te protesty, powiedziałbym, są w różnych krajach. One nie zawsze dotyczą dokładnie tej samej kwestii, jeżeli chodzi o rolników. Na przykład w Niemczech, Francji i Holandii zaczęło się od zmniejszenia albo również utraty dopłat do rolniczego diesla. W Wielkiej Brytanii hodowcy warzyw, owoców protestowali przed parlamentem przeciwko niesprawiedliwym umowom z dużymi sieciami handlowymi. Za to właśnie w Polsce, Słowacji, Bułgarii, Rumunii, na Węgrzech chodziło o zalew tanimi płodami z Ukrainy, ale i również wszystkim, myślę, też doskwiera i dostrzegają to, że polityka klimatyczna, polityka Fit for 55, a nie daj Boże jeszcze nawet zwiększenie tych zaostrzeń, no to tak naprawdę jest całkowitą likwidacją dla rolnictwa i w związku z tym to jest jakby clue całości tych protestów, które się rozpoczynają. I jeśli znowuż tutaj Unia Europejska nie zawróci z tej błędnej drogi, to może się okazać, że rzeczywiście rolnicy staną u bram ze wszystkich krajów Unii Europejskiej, u bram Brukseli i wtedy naprawdę będzie no, bardzo ciężka sytuacja. Więc tu jest oczywiście jeszcze ta nadzieja, o której wspomniałem, że wybory do Europarlamentu są w czerwcu i jeśli by się okazało, że zwyciężają europarlamentarzyści, którzy są sceptyczni wobec takiej polityki klimatycznej, to może to się, powiedzmy, wszystko jeszcze odwrócić. Natomiast gdyby to miało być tak jak do tej pory, no to myślę, że rzeczywiście rolnictwo polegnie, a to, proszę Państwa, wiąże się z tym, że albo nasza żywność, która na co dzień mamy na stołach, będzie dużo, dużo słabsza jakościowo, ale i droższa, bo rolnictwo nie będzie istniało, będziemy musieli ściągać żywność przetworzoną z dalszych krajów spoza Unii Europejskiej, a w związku z tym no, możemy się tutaj odzwyczaić zarówno od tego, że mamy i smaczne, i zdrowe, i tanią żywność, także nie możemy do tego dopuścić. I absolutnie mają rację rolnicy, którzy buntują się i którzy protestują tak gremialnie. Widzieliśmy na pewno wszyscy te obrazki z Niemiec, gdzie jest no, tysiące traktorów stojących na drogach, na jakichś placach i które no, czasami nawet widzieliśmy obrazki, jak są zalewane jakąś chyba gnojówką budynki publiczne, które w taki sposób tam rolnicy wyrażają swój protest, swój sprzeciw i swój bunt. I myślę, że to będzie narastało. To nie da się tak uspokoić jednym słowem, że może będzie inaczej, lepiej, pomożemy wam, bo polityka unijna częstokroć sprowadza się właśnie do tego. Jest źle, jest problem, damy wam jakieś pieniądze, żebyście mogli mieć trochę lepiej, ale te pieniądze szybko się kończą, później się okazuje, że ten program się kończy, a bida zostaje i w związku z tym absolutnie rozumiem rolników, którzy nie godzą się na to, żeby ten program tak, w takim tempie, w takim zaostrzeniu wprowadzać. I myślę, że to będzie narastało we wszystkich krajach już Unii Europejskiej.
Panie marszałku, jak wygląda sytuacja seniorów w województwie łódzkim? Jak sobie radzą?
Seniorzy, muszę przyznać, że nasze województwo to jest, stoi seniorami. Co trzecim, proszę sobie wyobrazić, co trzeci mieszkaniec województwa łódzkiego to jest senior. My jako Urząd Marszałkowski staramy się wspierać tych seniorów. Mamy kartę seniora, na którą można wejść i kupić bilety taniej, czasami nawet do niektórych miejsc kultury za złotówkę, ale również wspieramy najbardziej potrzebujących, bo seniorzy częstokroć niestety są osobami, które najbardziej potrzebują tego wsparcia i Wojewódzki Urząd Pracy przeznaczył 33 miliony na wsparcie właśnie takie najbardziej potrzebujący. Pieniądze te skierowane są na tworzenie domów pomocy społecznej, mieszkań treningowych dla trudnych środowisk oraz terapię, wypożyczanie sprzętu rehabilitacyjnego. To wszystko właśnie staramy się by robić, by wesprzeć wszystkich mieszkańców, ale również osoby w wieku senioralnym. I tak zapraszamy wszystkie instytucje działające właśnie na rzecz takich pomocy osobom niepełnosprawnym, chorym, starszym do składania wniosków. Trwa nabór do końca lutego i myślę, że tutaj warto, by te organizacje zgłaszały się, by wszystkie osoby, które chcą pomóc seniorom, niepełnosprawnym, potrzebującym pomocy, by je w ten sposób wesprzeć. Oczywiście jeszcze jest Rada Seniorów, która powstała przy województwie łódzkim, która ma taką funkcję opiniotwórczą, doradczą, również jeżeli chodzi o rozwój polityki senioralnej. Myślę, że to jest bardzo dobre ciało, które może nam jako zarządowi pomagać w decydowaniu, w jaki sposób kierować środki, które mamy. Również jest telefon wsparcia dla seniorów i może tutaj podam nawet numer tego telefonu, a więc 42 20 819 99 i jeszcze raz 42 20 819 99.
I pod tym numerem można porozmawiać z prawnikiem, psychologiem, pracownikiem pomocy społecznej. Myślę, że warto mieć ten numer zapisany, bo jest to taki telefon wsparcia właśnie dla seniorów.
Panie marszałku, Dom Samotnej Matki to ośrodek, który oferuje nieodpłatną pomoc. Dla kogo? Kto może skorzystać?
No właśnie, to jest ośrodek dla kobiet, które są w ciąży, które są w takiej sytuacji potrzebującej albo potrzebujących. Ale zacznijmy od początku, bo ten ośrodek już ma swoją historię. On powstał tak naprawdę w latach 70. Na ulicy Janosika 3. Wówczas dostrzeżono już potrzeby kobiet, które są samotne, które są często bite, uciekają od partnera i wówczas powstał ten ośrodek. Było tam około 150 matek, z Łodzi było około 60. Zwiększała się ta ilość potrzebujących, ale jednocześnie warunki lokalowe były złe, dlatego w 1991 roku arcybiskup Ziółek podjął decyzję, by utworzyć dom również w Łodzi na Nowych Sadach 17. Ale tam ten budynek z biegiem lat okazał się też za mały, również stan techniczny był niedobry. I kolejne przenosiny, kolejna zmiana to już rok 2011, kiedy to na ulicy Broniewskiego 1, gdzie jest do dzisiaj, wybudowano nowy budynek. Miałem tę przyjemność, by być już radnym Rady Miejskiej w Łodzi i również podejmować wsparcie dla tego domu samotnej matki. No, kobiety w ciąży w okresie okołoporodowym znajdują tam schronienie. Dzisiaj przebywa tam około 30 osób dorosłych i 30 dzieci z Łodzi, z województwa łódzkiego i mają bardzo dobre warunki. Pokoje są pojedyncze, zarówno dla matek z małymi dziećmi, jak i dla kobiet w ciąży, wyposażone w łazienkę na dwie rodziny. Mają też możliwość wsparcia psychologicznego, również pracy socjalnej, warsztaty, szkolenia, a więc jest tam, tak można powiedzieć, takie również wsparcie, które niezbędne jest właśnie dla osób, które częstokroć znajdują się w trudnej sytuacji, zarówno materialnej, jak i również społecznej, psychicznej. Dlatego też to jest miejsce niezbędne do tego, żeby te kobiety mogły spokojnie wychowywać swoje dzieci.
Panie marszałku, a jakieś wymagania formalne do przyjęcia do takiego domu trzeba pewnie spełnić?
Z pewnością tak, ale to już odsyłam do samego domu, który przyjmuje te kobiety. Myślę, że to nie są bardzo skomplikowane kryteria, dlatego że no to są sytuacje bardzo częstokroć nagłe. Kobieta czasami ucieka z domu w ciąży i no nie można tutaj wymagać, by jakieś kryteria były formalne duże, aczkolwiek ponieważ nie chcę tutaj wprowadzić w błąd, odsyłam tutaj już do samego domu samotnej matki.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada był Piotr Adamczyk, wicemarszałek województwa łódzkiego.
Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam serdecznie naszych słuchaczy.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Forum Radia Rock Parada.